Drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny film, a w nim pokażę Wam, jakie obudowy według mnie są godne polecenia. Wybierzemy sobie pięć w różnych przedziałach cenowych od stu pięćdziesięciu do pięciuset złotych. Lenovo Tech Zone, czyli forum miłośników technologii. Rejestruj się, wypowiadaj i zgarniaj nagrody. Co miesiąc do wygrania dwadzieścia zestawów z gadżetami Lenovo, a raz na jakiś czas nagroda główna w postaci tabletu Yoga Tab trzy Pro. Szczegóły w opisie filmu. Na pierwszy ogień idzie obudowa do stu pięćdziesięciu złotych. Ja wybrałem Sharkoona V S cztery W Black z oknem. Okno naprawdę miły akcent, bo w tym przedziale cenowym nie zdarza się to często, także panel Plexi jak najbardziej idzie tutaj na plus. Obydwa panele są wytłoczone, za chwilkę Wam to jeszcze pokażę troszkę z innej perspektywy. Także będzie tutaj możliwość również łatwiejszego ułożenia kabli w obudowie. Sam wygląd obudowy dość klasyczny, mnie akurat się podoba, ja nie lubię żadnych udziwnień, aczkolwiek każdy ma inne gusta, pamiętajcie, o tym się nie dyskutuje. Trzy zatoki pięć dwadzieścia pięć cala. Mamy oczywiście na przodzie standardowo przycisk Power, Reset, diody do dysku i do zasilania. Również dwa razy U S B trzy zero, co powoli robi się standardem. Nie mówię, że akurat dwa wyjścia U S B trzy zero, ale generalnie wyjście U S B trzy zero na przednim panelu obudowy. Z tyłu znajdziemy zamontowany już wentylator sto dwadzieścia milimetrów wyciągający ciepłe powietrze z obudowy. Także jeden mamy tylko dorzucony wentylator w komplecie. siedem slotów rozszerzeń wyłamywanych. Ten pierwszy, jak widać, mam tutaj wykręcany, co jest miłym akcentem, natomiast generalnie w tym przedziale cenowym tutaj wszyscy praktycznie stosują metodę wyłamywanych śledzi, po prostu jest taniej. Nie ukrywajmy, że trzeba na czymś tutaj zaoszczędzić, żeby obudowa była tania. Na dole mamy montowany zasilacz. Tutaj zobaczcie, że mamy właśnie wytłoczenie na kolejnym panelu, także to pomoże z pewnością właśnie przy zarządzaniu okablowaniem. Jeżeli chodzi, jeżeli mówimy już o kablach, to mamy tutaj przepusty do przeprowadzenia kabli właśnie na drugą stronę obudowy. Tych przepustów jest dość sporo, nawet tutaj mamy wsparcie dla standardu płyt micro A T X, także te kabelki możemy sobie tutaj pod spodem przeprowadzić. Duże wycięcie na zmianę chłodzenia na procesorze, także prawdopodobnie w większości przypadków nie będzie trzeba wyjmować tutaj płyty z obudowy. Beznarzędziowy system montażowy do zatok pięć dwadzieścia pięć cala. Tutaj tych dwóch pierwszych, na dole musimy użyć śrubek, natomiast więcej raczej nikt nie będzie montował, nie, nie oszukujmy się. Beznarzędziowy system montażowy do dysków twardych. Nie jest to być może najszczęśliwsze rozwiązanie, ale w tym przedziale cenowym nie oczekujmy tutaj znowu cudów. I możliwość zainstalowania do trzech dysków dwu i pół calowych, czyli tak naprawdę S S D. Tutaj musimy użyć narzędzi, czyli i śrubokręta, i jakich śrubek. Dalej, okno, o którym mówiłem wcześniej, także nie jest ono wielkie, ale naprawdę bardzo miły akcent, że w takim przedziale cenowym ono się w ogóle znalazło. Także pierwszą obudowę mamy omówioną, a teraz przechodzimy do kolejnej w budżecie do dwustu złotych. Tutaj wybrałem Silentium P C Gladius M trzydzieści pięć. Ja niedawno tą obudowę recenzowałem u siebie na kanale i z czystym sumieniem mogę Wam ją polecić. Naprawdę solidnie wykonana skrzynka, moim zdaniem jedna z lepszych w ogóle w ofercie Silentium P C.
I w przedziale do dwustu złotych moim zdaniem ciężko będzie Wam znaleźć cokolwiek lepszego. Obudowa bardzo dobrze tutaj wykonana, cały top jest metalowy, również dobrze ofiltrowana. Wsparcie dla chłodzenia cieczą, możemy instalować chłodnicę na przodzie, na górze obudowy. Nie tylko te gotowce chłodzenia gotowe all-in-one, ale również możemy zbudować sobie własny układ chłodzenia cieczą. Nie mamy wprawdzie żadnego okna w komplecie, ale no wiadomo, to raz, że podniosłoby cenę i już nie byłaby to obudowa do dwustu złotych. Żeby wyczyścić ten filtr na przodzie, tutaj trzeba niestety zdjąć cały panel przedni. Tutaj mamy rzut z przodu i z tyłu, dwie zatoki pięć dwadzieścia pięć cala. Z tyłu mamy zamontowany wentylator sto dwadzieścia milimetrów wyciągający Sigma Pro. Dalej mamy siedem slotów rozszerzeń wykręcanych, wentylowanych, zasilacz montowany na spodzie. Jeżeli nie mówiłem tego, to mamy sto dwadzieścia milimetrów wentylator dołączony jeszcze na przodzie, również Sigma Pro. Zarządzanie kablami tak wygląda. Tutaj mamy naprawdę sporo miejsca, nie będzie z tym problemu. I jeszcze dodatkowo mamy zabudowany tutaj zasilacz i klatki na dyski, także można te kable sobie tam pod spodem ułożyć, żeby nie były w ogóle widoczne w środku obudowy. Wycięcie na zmianę chłodzenia na procesorze. Tutaj niestety w niektórych przypadkach trzeba będzie wyjąć płytę główną z obudowy, sprawdzałem to. Klatka na dyski H D D i również S S D, bo możemy sobie dwójpółcalówki tutaj instalować od tyłu, takie troszkę nietypowe rozwiązanie. Dodatkowe miejsce na dysk dwójpółcalowy, czyli S S D na tacce od płyty głównej. Jeszcze mamy dwa miejsca w środku obudowy właśnie na dyski dwa i pół cala. Panele są wszystkie tutaj pełne, niewytłoczone. Na górze zobaczcie, mamy filtr magnetyczny. Tutaj możemy zainstalować sobie opcjonalne wentylatory czy też chłodnice. Dwa wyjścia U S B trzy zero, dwa wyjścia U S B dwa zero, oczywiście przycisk Power Reset i dwa niezależne kontrolery obrotów. Także tutaj plus za to wszystkie wentylatory w obudowie możemy pod te kontrolery podłączyć. Tak wygląda jeszcze rzut z góry, także tutaj z filtrem i bez filtra. Jak mówiłem, możemy sobie instalować chłodnicę również. I dalej to jest przedni wentylator właśnie Sigma Pro zainstalowany w tej obudowie. Tak wyglądają filtry, także tutaj to, co mówiłem wcześniej, żeby wyczyścić ten filtr na przodzie, trzeba niestety zdjąć cały panel przedni. I tak wygląda obudowa z zamontowanymi już podzespołami. I kolejny przedział do trzystu złotych. Również wybrałem obudowę Silentium P C, tym razem Aquarius M sześćdziesiąt W. Obudowa naprawdę bardzo fajna, również testowałem ją na, na swoim kanale, w tym, w tej cenie, w tym przedziale cenowym jest to naprawdę dobry wybór. W tym przypadku mamy panel plexi, czyli okienko, troszkę moim zdaniem za wąskie, ono mogłoby troszkę być tutaj szersze, ale miło, że jest. Tak wygląda wnętrze obudowy, zabudowany zasilacz i klatki na dyski, duże wycięcie na zmianę chłodzenia na procesorze, tutaj nie będziemy musieli wyciągać płyty głównej z obudowy, sprawdzałem. Dwie zatoki pięć dwadzieścia pięć cala i co ważne, trzy wentylatory sto czterdzieści milimetrów już w komplecie, także tutaj plusik również leci za to. Możemy sobie klatkę na dyski, jak widać, zdemontować. Mamy wsparcie dla chłodnic na górze i na przodzie obudowy, także możemy spokojnie zbudować sobie własny układ chłodzenia cieczą. Panele są, znaczy ten drugi panel jest pełny. Tak wygląda tutaj miejsce, gdzie zarządzamy kablami, również z tym problemu najmniejszego nie ma. Regulator obrotów wbudowany.
I tu góra. Mamy możliwość montażu opcjonalnych wentylatorów, czy też sto czterdzieści czy sto dwadzieścia milimetrów, sztuki dwie, sztuk dwie, tak powinienem powiedzieć, lub też na przykład chłodnicę do chłodzenia cieczą. I panel wyjść wygląda następująco: dwa razy U S B dwa zero, dwa razy U S B trzy zero, przycisk oczywiście Power Reset, regulator obrotów i wyjścia audio na słuchawki i na mikrofon. Co ważne, filtr tutaj na przodzie wyjmuje się w bardzo łatwy sposób, nie musimy zdejmować całego panelu. Jest to filtr siateczkowy, tak wygląda obudowa ze zdjętym panelem. Tak wygląda tył, czyli siedem wentylowanych, wykręcanych slotów rozszerzeń. Oczywiście zasilacz montowany na spodzie, tutaj wyciągający wentylator, e, wentylator ciepły podczas zabudowy i ofiltrowany oczywiście zasilacz na spodzie. E, także tak to wygląda. I obudowa do czterystu złotych. Ja wybrałem Fractal Design Arc MIDI R dwa. Wiem, że to nie jest żadna nowa konstrukcja, bo obudowa ma już kilka lat, ale moim zdaniem nie powinniście koło tej propozycji przejść obojętnie. Obudowa do dzisiaj naprawdę bardzo fajna, bardzo przestronna, tutaj zarówno się nada na chłodzenia powietrzem, jak i również wodne. Mamy bardzo szeroką obudowę, także zmieścimy wysokie chłodzenia na procesor, mamy wsparcie dla chłodnic na górze i na przodzie obudowy, mamy wbudowany regulator obrotów, mamy dwa wentylatory sto czterysta milimetrów dołączone już w komplecie, bardzo ciche zresztą, także tak to wygląda i panel plexi, co również się chwali, moim zdaniem wręcz idealnie wycięty. Tak wygląda wnętrze, mamy klatki na dyski sztuk dwie, modularne, także tą dolną możemy sobie przesunąć w stronę zasilacza, czy też wyjąć ją zupełnie, również możemy zdemontować tą górną klatkę. W tym momencie mamy już wtedy miejsce na chłodnicę na przodzie obudowy i również mamy chłodnicę, możliwość zainstalowania chłodnicy na górze, na topie. Tutaj chłodnice wejdą Wam nie tylko dwieście czterdzieści milimetrów, ale również dwieście osiemdziesiąt bez najmniejszego problemu o dość dużym profilu. Dwie zatoki pięć dwadzieścia pięć cala, jak widać, i jeszcze tutaj będziemy mieli jedno zdjęcie z tyłu, czyli sto czterysta milimetrów wentylator wyciągający zainstalowany już w obudowie, siedem slotów rozszerzeń plus jeszcze ósmy tutaj pionowy i wentylator, nie wentylator, a zasilacz montowany na spodzie, ofiltrowany. Także tak wygląda ta obudowa, naprawdę moim zdaniem warta grzechu. Jeżeli nie chcecie akurat tej, to możecie jeszcze pomyśleć nad Phantexem N dwa Pro, natomiast nie będzie on w tym przedziale cenowym miał okna plexi. Jeżeli Wam to nie przeszkadza, również możecie od niego uderzać. Linka pewnie podrzucę w opisie tego filmiku do właśnie obudowy Phantexa. I ostatnia propozycja do pięciuset złotych, Silent Base sześćset. Jest to obudowa Midi Tower, jak zresztą wszystkie, które w dzisiejszym materiale Wam pokazywałem. Również recenzowałem tą obudowę u mnie na kanale. Jest to akurat wersja z oknem, są dostępne trzy wersje kolorystyczne, czarna, srebrna i pomarańczowa, czyli nawiązująca do kolorów Be Quieta. Tutaj mam akurat wersję z oknem, czyli z panelem plexi, można kupić z panelem zabudowanym, będzie troszkę taniej. Natomiast ten panel naprawdę jest bardzo fajny, wyciszany, także on jest podwójny, dodatkowo jeszcze mamy uszczelkę dookoła niego, tak aby zredukować maksymalnie wszelkie dźwięki dochodzące ze środka tej obudowy.
E, zdjęcia są dość małe tutaj niestety na, na tej stronce, aczkolwiek jak chcecie, zobaczcie sobie recenzję u mnie na kanale. siedem slotów rozszerzeń, wentylowane, wykręcane, wentylator sto dwadzieścia milimetrów zainstalowany na tylnym, na tyle obudowy, wyciągający, oczywiście ofiltrowany zasilacz na spodzie. Obudowa oczywiście może się podobać lub też nie, kwestia gustu, jak mówię. Trzy zatoki pięć dwadzieścia pięć cala, regulator obrotów, również wyciszane drzwiczki, bardzo łatwo wyjmowany filtr na przodzie obudowy, bardzo łatwy dostęp do niego. Mamy dołączony jeszcze wentylator sto dwadzieścia milimetrów tutaj na przodzie również przez Be Quieta. Tak wygląda obudowa z zamontowanymi już podzespołami. Jak widać, z długością kart nie będzie tutaj żadnych problemów, karty długie Wam się zmieszczą. I również tutaj akcesoria, co warto dodać, to są silikonowe takie nakładki na dyski twarde, aby maksymalnie zredukować wibracje, jakie powstają w wyniku ich działania. Także to są moje propozycje na dzisiaj. Słuchajcie, jeżeli chodzi o obudowy w różnych przedziałach cenowych, będą się pojawiały różne filmiki i z zasilaczami, i pewnie z chłodzeniami tego typu, także spodziewajcie się tego, tego na moim kanale. Ja Wam bardzo dziękuję. Przypomnę jeszcze o promocji dla moich widzów i użytkowników forum morele kropka net. Cały opis promocji w linku pod tym filmikiem, także zachęcam, żeby się w niego kliknęli. Również linki do obudów dam w opisie tego filmu. Ja Wam bardzo dziękuję, trzymajcie się, pozdrawiam, hej!